No dobra. Cześć widzowie, jeżeli w ogóle ktokolwiek mnie ogląda. To mój pierwszy kanał na YouTube, nazywam się Cyprian i będę czasem robić filmy z Brawl Stars, z Robloxa i z Minecrafta. Dzisiaj zaczniemy sobie od Minecrafta i myślę, że tyle wstępem i zacznijmy stworzyć sobie jakiś świat. Ciekawe, jak daleko nam się uda zajść, niech będzie survival. Przetrwanie niech będzie normalny. No i wszystko zezwala na polecenie wyłączone. Stwórz nowy świat. No i będzie się teraz robiło. Jestem bardzo ciekawy, jaki świat nam się wygeneruje. Mam nadzieję, że będzie gdzieś obok wioski. Znaczy, że będzie gdzieś obok wioska. A jeżeli nie, no to w sumie i tak będzie trzeba poszukać wioski, bo tam jest dużo różnych fajnych rzeczy do zebrania. No dobra, to niech się nam wygeneruje. No i dobrze, świat się wygenerował. I zrespiliśmy się na sawanie. Taki średni biom, ale jest szansa, że gdzieś będzie blisko wioska, a teraz tam jest w ogóle pustynia. Nie muszę to wszystko załadować, żeby nie było takich lagów. Potem szansa, że będzie dość płynnie chodziło. Jakby myślę, że pójdziemy w tamtą stronę, jest szansa, że tam coś fajnego będzie. Teraz nic nie ma, więc przydałoby się ściąć drewno, żeby zdobyć jakieś podstawowe narzędzia. Może zmniejszyłby render distance, żeby tak tam nie lagowało.
No i jakoś tam jest szansa, że dość sporo uda nam się zdobyć w sumie. Będę pewnie robił takie jakieś 10-minutowe filmiki, dlatego że po prostu więcej chyba nie potrzeba. Bo jakby potem dłuższe filmiki już mało komu chce się oglądać. W ogóle tu kanion mamy, który jest strasznie głęboki, to przez to, że gram na wersji 1.18. Wow. Takie ciekawe zejście. No więc jakby trzeba sobie zrobić jakieś pierwsze narzędzia. Jezu, dlaczego ja mam włączony autoskok w ogóle? Nie, nie tutaj. Ten. Sterowanie. Mocne skakanie wyłącz. No od razu będzie lepiej. Ten kanion, w ogóle te kaniony w 1.18 wyglądają naprawdę fajnie. Więc no jest nawet szansa, że w jednym takim z nich sobie zamieszkamy. Ale myślę, że na razie celem jest znalezienie wioski. No bo jednak bez wioski to trochę słabo jest zaczynać nowy survival. Trochę tego bruku sobie wykopiemy, żeby było na później, także na piecyk. Ale oczywiście podstawowe narzędzia. To zawsze są potrzebne. O. No i chyba żelazo też można wykopać od razu. Bo trochę tu jest w tym kanionie. I myślę, że w sumie 3 tylko, to nie tak dużo, no. Szansa, że gdzieś tu będzie coś jeszcze. No nie, creeper. I zombiaki. Chyba nic tu nie ma jakby. Przynajmniej nic tu nie widzę. Uj, Jezu, jak tam głęboko. No, mamy trochę tego, to zrobimy piecyk, o tu nawet węgiel się ukrył trochę. Więc przepalimy to żelazo, które zdobyliśmy. W sumie nie jest go dużo, ale zawsze coś. No więc zrobimy trochę tego węgla, żeby było też potem na pochodnie. Oczywiście, nie wiem, czy się prawie podsadzić. Przepalimy ten węgiel. Tu w ogóle miedź jest. Miedź chyba, z tego co pamiętam, można wydobywać kamiennym, tak można.
No więc jakby, no, w sumie nie wiem, co tam mieć, ale zawsze fajny surowiec budowlany, więc może zbudujemy sobie z niego dom. To wie. Tu jest trochę więcej żelaza, więc też sobie wezmę. Będę potrzebować potem trochę jedzenia, bo w jedzeniu jestem trochę biedny. Nasłuchiwać, czy żaden tutaj zombiak czy creeper do mnie nie podejdzie. No ale chyba na razie jest dobrze. Miecz sobie potem przypalę, bo to jednak nie jest aż tak potrzebne. No, żebym miał na tarczę. Tarcza jest bardzo potrzebna zawsze, bo broni naprawdę dużo. I wiadro też by mi się przydało. Skoro mam na 3, to mogę zrobić wiadro, bo wiadro to jednak... Gdybym znalazł tu wodę, to byśmy byli ustawieni, tylko tutaj trochę... No nie wiem, dlaczego na sawannie miałaby być woda w kanionie, ale w sumie generator Minecraft. Jeszcze, dobra, chyba się przypali na tym ostatnim, więc mogę już wyjąć. A bierzemy wszystko i idziemy stąd, bo chyba już nam więcej rzeczy tutaj nie będzie potrzebne. I chyba idziemy szukać wioski, bo w sumie nic innego nam nie pozostało na ten moment. A szczególnie, że już chyba mamy wszystko, tylko przydałoby się krów trochę zabić, bo no bo jednak trochę mało jedzenia mamy. No. Jak ten kanion jest wielki z góry, tam w ogóle jakieś są deep cave, można powiedzieć. <laughs> Nawet nie wiem, jak się tam przedostać. Dobra, tam mogę iść. Woda tam jest, ale to zaraz weźmiemy sobie skąd indziej, bo chciałem iść w tamtym kierunku i jest szansa, że tam będzie jakaś wioska. Przecież na sawannie może się zrespić wioska. Więc trzeba iść szukać. No, że przynajmniej nie na pustyni. Tam była pustynia, ale na pustyni w sumie wiosek nie ma. A nie, są. Jestem niemądrym, a nieważne. W pustyni też są. Co jest? Te 18 to same kanion, dobrze, tylko żeby tam nie wpaść. No dobrze, tam są świnki. Chyba się zbliżamy do oceanu. O, ruina portalu, fajnie. Szansa na coś fajnego. Wow, ile rzeczy. Obsydian. No tylko nie klątwa uwięzienia. Niedobre. Krzesiwo, tej płytka. Nawet skrzynkę wezmę, bo w sumie już ten. Oj, tam jest blok złota, tylko... Dobra, skraftuję sobie ten. Dobra, wezmę przy okazji to. Skraftuję sobie kilof. Tylko oczywiście nie mam patyków. Ale akurat mi starczy na patyki. Ja w ogóle nie mam tego otwartego. Dobra, mam wszystko. Mam żelazny kilof, znaczy. I mogę skraftować no. Tu.
Mogę wziąć blok złota. Na pewno się później przyda. Nie wiem w sumie do czego. Pewnie do handlu z piglinami, jak pójdziemy do Netheru, chociaż pewnie do Netheru. To jeszcze sporo czasu, bo... Nie, zapomniałem, że nie można pływać, jak ma się tylko 3 T. No nie. Wow, podwójny cave. Wezmę sobie... Znaczy, nie chodziło mi o to, tylko przypalę sobie jedzenie. A i chyba z tego co tutaj widzę, to chyba tam będę trzeba potem... O! Jest wioska! Jaki fart, to jeszcze jakaś duża. Nie wiem, czy się kowal respi w tych wioskach, ale jest szansa, że kowal będzie. Żeby to chyba mogę schować, to wezmę sobie złote marchewki, bo one dają dużo jedzenia. Ale przy okazji, no wezmę sobie jedną złotą marchewkę. No i dalej tutaj ten... Mam jakieś rzeczy. Początek to myślę całkiem dobry. Szczególnie, że nawet jest lawa, więc będzie można potem pójść do Netheru. Ten. Nie wiem, czy ja pamiętam, jak się robił portal, dawno w Minecrafta nie gram. Ale wow, jest kowal, naprawdę fajna wioska. Fajnego seeda mamy, znaczy. I kolejna dziwna sprawa generatora 1.18. A to nieważne, bo idziemy do wioski. W ogóle to jest Minecraft. Właśnie, to jest Minecraft. Nie wiem, dlaczego takie coś się dzieje, ale też pewnie po prostu tak jest. Tyle. I to naprawdę dużo tego jest. Ale dobrze, dobrze, że jest kowal. To w sumie nie wiem po co mi, ale mogę wziąć, bo to jest do zajmowania zaklęć. Nawet sobie dwa wezmę, bo w sumie to zajmuje dalej jedno miejsce w ekwipunku. I wow, ale dobre rzeczy. Naprawdę jestem szczęśliwy. 5 tych. Chleb. Żelazny. Aha, nieważne. To będę miał dwa. Chleb mam jeden, nie wiem po co mi. Mam 5 żelaza, to mi się na pewno przyda i mam zbroję. A skrzynkę nawet wezmę, bo to jednak potrzebne coś. No i właśnie sobie to teraz... Myślę, że jeszcze coś na pewno w tej wiosce będzie. Trzeba pamiętać o poblokowaniu villagerów, bo potem można się nimi tradować, a na prędzej czy później zjedzą ich i tak zombiaki, więc no trzeba. Łóżka myślę sobie weźmiemy. No wow, siodło. Od kiedy to można w ogóle zrobić siodło? Dobra. Zresztą to będzie nasz domek. Tutaj, jakieś tutaj rzeczy dodatkowe powkładam. Tym razem nie są potrzebne w sumie. Znaczy mówiąc, wkładam wszystko.
Co ja chciałem zrobić? A tak. Chcę sobie ściąć jeszcze drzewo. To już chyba ostatnia rzecz, którą zrobiłem w tym odcinku, dlatego że mówiłem, wolę robić krótkie odcinki, ale ich trochę więcej, na przykład codziennie czy co 2 dni mógłbym robić odcinki. I byśmy sobie zrobili taką fajną rzecz, którą ja wymyśliłem, żeby dać tutaj to zrobić na deski, z tego zrobić pół bloki i dać to tu i teraz villager na pewno jakby nie wyjdzie stąd, a my normalnie będziemy mogli wychodzić, no bo gracz może kucać, a villager nie. To jest dość dobre, chyba nawet tam jest lawa pulka, ale nie jestem pewien. Już świeć, tam jest golem. Golema nawet chyba na razie nie będę niszczył, dlatego że jednak trochę zawsze będzie obraniał tych villagerów. Z jednego villagera na pewno mamy tutaj zrobionego, to jest fisherman. Ale w sumie jakby nie wiem, czy on będzie tak bardzo potrzebny, bo sprzedawanie ryb to chyba nic nie robi średnio. Postawmy tu piec i zróbmy coś sobie, ale można to postawić. W ogóle po co jest to? To nie jest potrzebne. To nie ma żadnego wykorzystania w normalnym życiu, jest tylko chyba ozdobne. Nie tylko, tylko na pewno. Dobra, to chyba na tyle z tego odcinka. Jakby mówiłem, ja wolę robić krótsze odcinki niż takie długie, więc myślę, że wystarczy. Zobaczymy się jutro, ale nie wiem, czy nagram. Może nagram Brawl Stars. Ale jest szansa też, że nagram Minecraft. To już zobaczymy. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Pa, pa. Do widzenia.